Zamówiliśmy cheeseburgera. Dostali. Tutaj sobie też zamawiamy gozlemy. Cześć, jesteśmy w hotelu A Good Life Utopia Family Resort w Turcji. Zapraszam Was, pokażę Wam, co tutaj możecie zjeść w formule all inclusive, co zjecie na śniadania, obiady, kolacje oraz na przekąski. Zapraszam Was do oglądania. Jeżeli chcielibyście zarezerwować ten hotel, napiszcie do nas na priv. Działamy jako biuro podróży i możemy dla Was zrobić to bezpośrednio. Również w opisie do filmu znajdziecie link, przez który możecie to zrobić. A jeżeli byście chcieli, żebyśmy poszukali dla Was wymarzonego hotelu zgodnie z Waszymi preferencjami, w zamian za wirtualną kawę, możemy to dla Was zrobić. Piszcie do nas na priv. Jeżeli zarezerwujecie wycieczkę za naszym pośrednictwem, kawa wraca do Was. A teraz zaczynajmy! Zapraszam Was teraz na śniadanie. Śniadanie jest od siódmej do dziesiątej i później takie późne śniadanie jest od dziesiątej do jedenastej. Także chodźcie, zobaczymy, co tutaj dobrego można zjeść. Wchodzimy tutaj takim korytarzem i jest miejsce, gdzie możemy wybierać jedzenie. Tutaj mamy taki dietetyczny kącik, kurczak, ziemniaki gotowane i gotowana marchewka. Tutaj dalej pani robi omlety. To tutaj mamy omlety, są różne dodatki do tego. Tutaj mamy te takie pączki, piszy, takie tureckie, jest smażona cebulka i grillowana papryka. Idąc dalej mamy frytki i takie zapiekane szynki. Zapiekane szynki, chyba z ziemniakami, nie wiem. I frytki. Tutaj pan smaży jajka sadzone, ale też są placki. I tu mamy dodatki do placków, czekolada, cukier puder i cukier brązowy, albo cukier z cynamonem. Tu są jajka sadzone, brukselka z ziemniaka, z pomidorkami, a tu pani właśnie smaży placki, które tu wykłada i też są warzywa typu pieczarki, papryka, ketchup, majonez. Idąc dalej, tutaj mamy zupy. Także tu jest zupa z soczewicy. Tutaj mamy zupę z soczewicy, taka mercimek, to jest taka tradycyjna turecka zupa. A tu mamy zupę mleczną, chyba mleko z ryżem. Tu można sobie zrobić tosta, mamy ser, tosty, opiekacz. Są dodatki typu właśnie jakaś kiełbaska, ser żółty, przyprawy i taki pomidorowy, można powiedzieć, koncentrat, ale nie do końca, taka salsa. Tutaj mamy warzywa, e, sałaty, roszponka, mięta, e, ogórki, pomidory. Pomidory teraz są przepyszne, już po kolorze widać, że są ekstra. Tutaj mamy dodatki do tych sałat typu jakiś oliwa, e, sos cytrynowy czy właśnie e, sos z granata.
Tu mamy jogurty, różnego rodzaju jogurty, czy z, takie na słodko, czy takie naturalne. Są też owoce w zalewie wiśnie. I też duży plus za suzme jogurt, czyli taki gęsty. Tutaj znowu mamy warzywa, ogórki, pomidory, cebula i jeszcze sałata. Także tak to wygląda. Zobaczmy dalej. Jest dużo miejsca do siedzenia. Tu można siedzieć, można też w innej części. Tutaj mamy serek taki do smarowania, jest miód, masło, dżem, oliwki różnego rodzaju. Są takie z pestką, są krojone, są takie grillowane, są czarne, zielone, także wybór jest spory. I tu mamy znowu to samo, czyli miód, masło, czekolada, serek do smarowania. I tutaj jeszcze są różnego rodzaju dżemy i miód. Idąc dalej, mamy bułeczki różne na ciepło, na słodko, z dżemem. Te są na przykład z serem i z oliwkami, także są słodkie, wytrawne, takie puste zupełnie. Także tak to wygląda. One są, część jest właśnie na takich podgrzewanych ladach, część nie. Tutaj kolejna część to taka niby pizza, to papryka jest ostra. <laughs> Się wczoraj nadziałam, że tak powiem. Spróbowałam i było <laughs> ostro. Tu jest burek, krosanty, tu też jakieś z dżemikiem. Tu po drugiej stronie mamy jeszcze też trochę tych bułeczek. Tutaj one są z dżemem w środku. Tutaj mamy ziemniaki zapiekane z mlekiem i z serem. Tutaj pomidory zapiekane z serem. I też są jeszcze takie pieczone, smażone szynki. Tam dalej mamy kiełbaski takie w sosie. Czekajcie, bo tu ciasno. O, jest, są kiełbaski takie w sosie. I też jeszcze różne bułeczki, także śmiesznie tu bułka z czekoladą, tutaj kiełbaska. Tu też jakieś krosanty polane. Tutaj mamy jajecznicę z mlekiem. Są też jajka na twardo, pieczone, smażone warzywa typu bakłażan, cukinia. I tu jeszcze mamy menemen. Jeszcze wam pokażę. Tu jeszcze mamy menemen, czyli taka turecka jajecznica z pomidorami i papryką. No i tutaj jeszcze są właśnie te bułeczki. Także tak to wygląda, tak wygląda tutaj śniadanie, ale idziemy dalej, bo to jeszcze nie koniec. Tak wygląda ta część. Tutaj mamy herbatę, kawę, napoje, jakąś widzę wodę z warzywami, z miętą, z pietruszką, z ogórkiem. Też spoko. Tutaj mamy jeszcze sałatki takie gotowe. Są też arbuzy, pan pokroi.
Tu są owoce, pomarańcze, jabłka, śliwki, winogrona. Tu idąc dalej mamy miód taki w plastrze. Mm, są też, widzę, chałwy, takie lokum, e, dżemy. A tutaj różne dodatki, takie płatki i dodatki do płatków. Czyli tu mamy jakieś rodzynki, są ciasteczka, tutaj suszone figi, no i płatki różnego rodzaju, owsiane, czekoladowe, takie kuleczki. E, tutaj mamy też jeszcze ciasteczka, a tu jest mleko. Tu idąc dalej mamy szynki, e, takie typowo tureckie szynki <laughs> różnego rodzaju. E, no ja tak średnio te szynki lubię. E, nie wiem jak wy, dajcie, napiszcie nam w komentarzu, czy lubicie te szynki tureckie, bo one tak mnie, mnie nie zachęcają. No i różnego rodzaju sery tutaj są, bardzo duży wybór. Zobaczcie, że tak wygląda ta część główna. To jeszcze nie koniec. Pokażę Wam jeszcze kącik dziecięcy. Tutaj mamy jeszcze pieczywo. Są różne bułeczki, chleby e, i tak dalej. Wszystko jest pozakrywane, żeby się nie obeschło. No i dobrze. To akurat plus. Tak to wygląda. A tutaj mamy takie na ciepło e, pide z ziemniakami, z serem. Są też simity i takie bułeczki e, też pieczone. Bardzo smaczne są te pide z serem. Tu jest piec, w którym to wszystko się piecze. Tutaj mamy bar. Bar jest teraz zamknięty, ale na pozostałych posiłkach już działa. Są też butelki z wodą, e, znaczy lodówki z wodą w butelkach, także spoko. No i tu mamy jeszcze kolejną część, gdzie jest kawa, herbata, e, jakieś napoje. I tutaj mamy, zobaczcie, bardzo dużą salę. E, tu też możemy sobie siedzieć. Jeszcze możemy siedzieć na zewnątrz, więc miejsca jest naprawdę sporo. A tu mamy kącik dziecięcy, plus za to, że nie ma telewizora. <coughs> I tu mamy masło, oliwki, jakieś sery yy, i też dżemiki. Są słoiczki takie owocowe, yy, owoce różnego rodzaju. Też są placki, jest trochę takich warzyw, jajka, frytki, czy te pączki, no i płatki, warzywa. Jest też mleko, jest tutaj widzę blender i to jest chyba podgrzewacz do butelek. I tutaj też jeszcze jest miejsce, żeby sobie usiąść. No, to jest przyjemnie, chłodno i w porządku. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda sala na zewnątrz, bo też przyjemnie tam sobie można usiąść i jest bardzo ładny widok.
Tutaj wychodzimy na zewnątrz, tutaj na kolacji jeszcze tutaj jest jedzonko i jeszcze tutaj, ale na śniadaniu nie ma. Że zobaczcie, tu też jest sporo miejsca do siedzenia i mamy tutaj też przepiękny widok na morze, na tą tutaj zatokę i na inne hotele. Też widzimy basen, basen tutaj hotelowy. Przyjemnie. Oczywiście cały hotel pokażę Wam w oddzielnym filmie, gdzie będę spacerować sobie tutaj po hotelu. Także zajrzyjcie koniecznie na nasz kanał YouTube, znajdziecie go tam. Pokażę Wam teraz, co tutaj zjecie na obiad. Obiad jest od dwunastej trzydzieści do czternastej. Tutaj mamy makaron w sosie pomidorowym, troszeczkę ostry, ale nie jakoś bardzo. E, tutaj makaron z warzywami. Ketchup, majonez można się częstować. Tu mamy frytki i takie krokiety ziemniaczane, smażone. Dalej mamy grillowane pomidory i grillowany kurczak. Dalej jest grillowana cebula, ryba, to jest pstrąg. I dalej mamy też grillowaną paprykę i różne sosy. Tutaj jeszcze była grillowana pierś z kurczaka, ale już się skończyła. Idziemy dalej. Zaczniemy tam, e, zaczniemy od zupy. I mamy zupę e, mercimek çorbası, czyli taka z zielonej soczewicy, tradycyjna turecka. A tu mamy zupę warzywną. Różne dodatki do zupy i przyprawy i ser. Tutaj idąc dalej mamy warzywa, różne sałatki, surówki. Są też sosy do tych warzyw. Tutaj mamy takie marynowane, kiszone warzywa oraz oliwki i ostre papryczki. Oliwki różne rodzaje, zielone, czarne, krojone z pestką. No i właśnie jak mówiłam, kiszone warzywa typu marchewka, kapusta, ogórek. Tutaj jeszcze dalsza część różnych sosów. Sos pomidorowy, sos z granata. Tutaj mamy już świeże warzywa, ogórek, pomidor, małe ogórki, jakieś sałaty, kukurydza, mięta, a tu już gotowe surówki. Jest też ostra papryczka, tutaj dla odważnych. I różne sałatki, surówki już gotowe. Się odwracam, mamy i różne pozostałe sałatki, surówki już takie bardziej z warzyw gotowanych i pieczonych. Pieczone też ryby, wędzone, sery też jakieś tutaj widzę się jeden znalazł. Są też jakieś szynki, taka surówka z szynki i różne inne sałatki. Jakieś pieczone warzywa.
E, o, sery, tak, takie różne rzeczy, jedzonko. Tutaj odwracam się, mamy tutaj sos do spaghetti e, i tu jeszcze będzie makaron, był wcześniej, chyba zabrali, żeby go donieść. Tutaj mamy taką potrawkę z indyka, taki indyk, gulasz z indyka. Tutaj cieciorka, gulasz z cieciorki z mięsem. Tutaj mamy kącik dietetyczny, groszek, gotowany ryż. A z drugiej strony gotowany kurczak i gotowana ryba. Dalej mamy kuskus z warzywami. Tutaj z kurczaka też taka potrawka, gulasz. Tutaj por z marchewką w sosie i, bakła, i brokuły z pomidorami. Odwracam się. Tutaj mamy takie burki smażone w głębokim tłuszczu z czymś w środku, nie ma napisane z czym. Dalej kurczak z warzywami, taki smażony. Tutaj mamy gotowaną, spieczoną rybę. Z drugiej strony mamy ryż biały, taki zwykły. Tutaj jest wołowina z warzywami, taki gulasz wołowy. A tutaj mamy pire ziemniaczane. Tutaj odwracam się, idę na tą stronę, gdzie są owoce i ciasta. Tu też możemy sobie zrobić kawę, herbatę, napić się soku. I mamy arbuzy, melony. I tutaj na bieżąco pan cały czas kroi. Tutaj na wprost jeszcze więcej arbuzów, melonów, banany, śliwki, gruszki, pomarańcze, winogrona, jabłka. Także dużo wszystkiego. A tutaj słodkości, różne ciasta, baklawy i inne desery, jakieś pączki, makaroniki i różne inne słodkości. Zobaczcie, tak to wygląda. To jest ciekawe jest to tutaj, że jest dużo tych makaroników. One są codziennie, co też jest takie raczej rzadkie. Tak wygląda obiad. Jest też kącik dziecięcy, na którym jest mniej więcej podobnie jak, jak tutaj, chociaż bardzo okrojona wersja. Teraz pójdziemy zobaczyć. Tutaj mamy jeszcze pieczywo, jest też pizza. Tutaj z pieca. Tutaj jest bar. Można się czegoś napić. Są też lodówki z wodą i z ajranem. Także plus za to, że nie trzeba stać w kolejce po wodę. I tutaj mamy kącik dziecięcy. Teraz Wam pokażę, co tu można zjeść. Także są też słodkości na kąciku dziecięcym, śliwki, gruszki. Płatki są, frytki, sos pomidorowy, spaghetti. Tutaj jest też kurczak smażony, pire ziemniaczane, ryż i różne dodatki typu jogurt, ser, oliwki, warzywa i jest też mleko właśnie do tych płatków. Także tak wygląda obiad. Smacznego.
Tutaj od dwunastej do osiemnastej są kanapki różnego rodzaju. O, zobaczcie, różowa bułka. Są też owoce, brzoskwinki, pomarańcze. Można wziąć sobie wodę, ayran. I też są lody. I jakieś pączki widzę też są. Tutaj sobie też zamawiamy gozlemę. Tutaj pani robi od jedenastej do szesnastej. O, tu wam pokażę, od jedenastej do szesnastej. Tutaj przy przekąskach można sobie podejść i zamówić z różnymi dodatkami. Mięso, ser, cukier, karto- kartofle, <laughs> ziemniaki. No i tu mamy bar, tak, możemy się napić co, czego chcemy tak naprawdę. Woda, ayran, napoje, drinki, piwo, kawa, herbata, wszystko. Jesteśmy w przekąskach, zamówiliśmy cheeseburgera, dostaliśmy tutaj e, takiego cheeseburgera z frytkami. A gdzie jest ser? Jest ser. <laughs> Że wygląda całkiem sympatycznie, ketchup, majonez. E, Czesio też tutaj ma cheeseburgera i zamówiliśmy jeszcze makaron z sosem pomidorowym. Teraz będziemy testować. Tutaj wszystko zamawia się e, z karty. Tutaj mamy menu i podchodzi do nas pan, zamawiamy, no i nam później przynosi, tak? Tak to wygląda. Jesteśmy teraz tutaj przy morzu. Są tutaj również przekąski, jest bar od dwunastej do szesnastej czynne, czyli siadamy do stolika, zamawiamy z karty i nam przynoszą. Tak to tutaj wygląda. A teraz zobaczcie, co można sobie zamówić. Tutaj sobie zamawiamy do stolika, tak? Czyli siadamy i już zaraz zobaczymy, co tutaj jest do zjedzenia. Zobaczcie, od dwunastej do szesnastej jest sałatki, makaron, pizza jest, przekąski i są też desery. Także tak to wygląda. Są też napoje, można sobie tutaj też zamówić. Także spoko. Jesteśmy teraz w przekąskach przy morzu. Zobaczcie, zamówiliśmy hamburgera. Tak wygląda. Zamówiliśmy też pizzę. Tylko dzieciaki tutaj powyciągały pomidory.
No bo nie lubimy.
Mm, zamówiliśmy też kepsika z kurczakiem. Też całkiem spoko. No i tak to wygląda. Można też zamówić sobie picie. Także spoko. <laughs> Sympatycznie. Smacznego. Wchodzimy na kolację. Kolacja jest od osiemnastej trzydzieści do dwudziestej pierwszej. Weszłam tu jako pierwsza, także pokażę Wam <laughs> wszystko ładnie ułożone. E, tu mamy frytki, ketchup, majonez. Tu są takie ziemniaki piecz-, gotowane, znaczy ziemniaki, krokiety smażone w głębokim tłuszczu.
E, tutaj mamy takie pulpety w sosie pomidorowym z marchewką i z ziemniakami. Tutaj mamy ryż, widzę, z fasolą. O, też ciekawe, i ostrymi papryczkami, meksykański. Dzisiaj jest jakiś meksykański wieczór. Tak, dzisiaj jest meksykański wieczór, zdecydowanie. Tutaj mamy jakieś takosy, widzę, z kurczakiem i z fasolą. Mm, tak, cały czas takosy tutaj pan przygotowuje, jak się skończą. E, I tu zacznę od końca. Tu mamy warzywa. Sałatki, surówki, e, sałaty, koperek, roszponka, pomidory, ogórki, cebula, cytryna, jakieś marynowane też są warzywa, e, ostre papryczki. I tu mamy różne, przeróżne sosy, oliwki, ketchup, widzę jakiś sos cytrynowy i jeszcze więcej oliwek. Są też ostre papryczki takie świeże i jeszcze więcej surówek, sałatek gotowych. Tu idąc dalej mamy takie surówki bardziej z jakimś sosem, z jogurtem, takie pokrojone, gotowane warzywa, marchewka z groszkiem, jakiś makaron na zimno, kalafior gotowany, widzę, w jakimś sosie, tuńczyk, tutaj jogurt z miętą bardzo dobre, ziemniaki jakieś mamy tutaj z przyprawami też. Tutaj mamy pieczone warzywa, jakieś faszerowane papryki z ryżem pieczone, to wszystko jest na zimno, jakieś takie pasztety mięsne i sery, sery i warzywa grillowane, pomidory, bakłażany i jeszcze więcej serów. Tutaj z drugiej strony, o, ludzie już się schodzą, się napełnia. Tutaj mamy mięso i chili, tak? Czyli ostre, ostre mięso, papryczki chili widzę, mięso mielone. Tutaj mamy warzywa gotowane, cukinia, marchewka. Tutaj mamy takie nawet skwierczące mięso, to jest baranina, widzę taki gulasz z baraniny, a obok jest ryż. Ryż to nie jest ryż, to jest makaron taki w kształcie ryżu. O, tak, to jest makaron w kształcie ryżu. Tu mamy marchewkę z groszkiem gotowaną, ryby gotowane, to jest taki dietetyczny kącik. Zaraz Wam pokażę dalszą część dietetycznego kącika. Tu mamy gotowanego kurczaka i gotowany ryż. Tutaj jest taka potrawka taka z kurczaka. Kurczak w, te, w takim sosie gotowany z marchewką i ziemniakami. Tutaj mamy mięso pieczone z warzywami. I to jest chyba indyk. Tutaj mamy kalmary w sosie. Tutaj mamy, o, nie jest napisane, ale wygląda jak jakiś indyk też może z papryką. Tutaj dalej mamy coś jak lasagna, tu jest napisane enchiladas, coś takiego. Tutaj mamy taki gulasz z bakłażana. Tutaj kurczak z papryką w sosie. Tutaj mamy rybę w ostrym sosie.
Z drugiej strony mamy ryż zwykły biały. Tutaj też mamy mięso, to jest fajita wołowa. Tutaj mamy brokuły i pire ziemniaczane. Tak to wygląda tutaj, tak wyglądają takie dania główne. Teraz pójdę na owoce i słodkości. Tu jest miejsce, gdzie można sobie zrobić kawę, herbatę, soku sobie nalać. Tutaj mamy owoce pokrojone, grejpfruty, banany, pomarańcze, arbuzy, melony. Tutaj są baklawy, także już słodkości się zaczynają, różne rodzaje baklawy. Idąc dalej mamy jeszcze więcej arbuza, melona, winogrona, mandarynki, winogrona takie zielone, winogrona czarne, jabłka, nektarynki, brzoskwinie, gruszki, banany i jeszcze więcej owoców i jeszcze nawet śliwki. Jak się odwrócę, tu mamy dalszą część słodkości, ciast. Tu są ciasta takie typowo tureckie, baklawy albo w takich słodkich syropach, takie ciasta drożdżowe, coś takiego kruche. Dalej idąc mamy już takie desery, deserowe, różne ciasta. Bardzo ładnie wygląda wszystko. Tu mamy taki brownie, tu jest tort. Tu różne inne ciasta i tego jest całkiem sporo. <clears throat> Tutaj mamy takie budynie w tych miseczkach. Tu jest taki czekoladowy, zupa angle się nazywa, a tu jest taki śmietankowy i tak to wygląda. Także tak wygląda główna restauracja, główne miejsce, gdzie można coś zjeść. Teraz pójdziemy jeszcze na kącik dziecięcy i też zobaczymy, czy coś ciekawego można jeszcze zjeść na zewnątrz. A jeszcze jest zupa. Jeszcze pokażę Wam zupę. Tutaj jeszcze mamy zupę, ona się tak ukryła, zapomniałam o niej. Tu mamy zupę e, e, taką z kurczaka, taka pomidorowa z kurczakiem. E, tutaj zupa ostra z tortillą, a tutaj jest zupa szpinakowa. Dobra, to idziemy w takim razie na kącik dziecięcy, a później jeszcze zejdziemy na grilla na zewnątrz. Tu się trochę ludzi zeszło, także jest coraz ciaśniej. Tutaj mamy pieczywo, bułki, różne chleby. Tutaj są wypiekane pide z różnymi nadzieniami. Tu mamy szpinakową i z serem i z jakimiś warzywami. Tu jest napisane i też gdzieś powinno być pide z mięsem. Albo taka po prostu czysta bułeczka. Idziemy zobaczyć dalej. Tutaj mamy bar, gdzie możemy się napić piwa czy jakiegoś napojów. Tutaj są ajrany, jest woda w butelkach. Tu też można sobie zrobić kawę, herbatę, jakiś napój sobie nalać. A tu mamy kącik dziecięcy. I kogo my tu mamy na kąciku dziecięcym?
Na kąciku dziecięcym mamy też jakieś słodkości, ciasta, są też owoce, płatki, ketchup, majonez. E, mamy <laughs> frytki, makaron, sos pomidorowy. Tak, jakieś takie nuggetsy. E, o, no to dobrze, jak kuleczce smakują, to dobrze.
Są te nuggetsy.
Pire ziemniaczane, są ogórki, jogurty, e, oliwki, e, jest nawet jakaś szynka, spoko. Tu jeszcze powinno stać mleko, tu stało tu mleko i wtedy sobie mogło do tych płatków nalać. Teraz nie ma. E, tak ładnie jest tutaj przystrojone dla dzieci, jest woda, szklaneczka. Duży plus za to, że nie ma telewizora. Że idziemy dalej, sporo miejsca do siedzenia. Jeszcze można siedzieć też na zewnątrz. Także właśnie chodźcie, pokażę Wam, jak wygląda to na zewnątrz. Tutaj mamy grilla i zobaczmy, co tam dzisiaj ciekawego można zjeść. A tu Czesiek już widzę sobie nakłada. Tutaj mamy grillowane warzywa, paprykę, pomidory, cebulę. Co tam ciekawego sobie nakładasz?
No nie wiem, coś dzieciom nakładam bardziej, bo <laughs> oni nic nie.
Okej. Oni tam na dziecięcym są. Tutaj mamy takie szaszłyki z kurczaka. Jest ryba, to jest pstrąg. Idąc dalej mamy tu też takiego grillowanego kurczaka e, i pierś z kurczaka też. A tutaj się już grilluje właśnie ten szaszłyk. I tu jeszcze po drugiej stronie mamy makarony. Jest makaron z pieczarkami, makaron z warzywami, on jest ostry, i makaron z pesto. A, to chyba na odwrót. Na odwrót są karteczki. Tutaj z pieczarkami, a na końcu z pesto. <laughs> Także tak wygląda. Tu jeszcze jest spaghetti i sos um, napolitański. Tak wygląda kolacja. Smacznego. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, jak Wam podoba się jedzenie w hotelu A Good Life Utopia Family Resort w Turcji. Co o tym myślicie? Czy znaleźlibyście coś tutaj dla siebie? Dajcie nam łapkę w górę oraz napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim myślicie. A tutaj wrzucam Wam film ze spaceru po tym hotelu, żebyście mogli zobaczyć, jak on wygląda i czy warto tutaj się wybrać. Dzięki za oglądanie, cześć!